Polska Agencja Rozwoju Przedsiębiorczości to prawie 6 miliardów euro do rozdysponowania w nowej perspektywie finansowej na lata 2021-2027. To trzy filary, w ramach których najważniejszym są fundusze europejskie dla nowoczesnej gospodarki. To prawie 2,82 miliarda euro. Najważniejszy z jednych komponentów to program SMART. Obecnie trwający konkurs, który pierwsza tura jest do 9 maja. Serdecznie zapraszam wszystkich mikro, małych i średnich przedsiębiorców, którzy chcą skorzystać z tego programu. Następna tura rusza od 10 maja. Program SMART to nowość, całkowita nowość dla przedsiębiorców, bo oprócz tego, że mamy możliwość wdrożenia innowacji, zbudowania fabryki lub wyremontowania, zakupu maszyn, mamy także 5 modułów dodatkowych, z których przedsiębiorca może skorzystać, ale nie musi. To m.in. wyjście na rynki zagraniczne, podnoszenie kompetencji, kwalifikacji kadry, zazielenienie terenu, wykorzystanie zielonych technologii, cyfryzacja przedsiębiorstwa albo także zbudowanie laboratorium, które usprawniałoby dalsze procesy, produkty w przedsiębiorstwie. A oprócz tego mamy fundusze europejskie dla Polski Wschodniej. To 6 województw Polski Wschodniej, 1,4 miliarda euro na to, żeby rozwijać województwa w Polsce Wschodniej, mikro, małe, średnie przedsiębiorstwa. I tutaj mamy takie procesy jak automatyzacja i robotyzacja, zakup maszyn i oprogramowania, wyjście na rynki zagraniczne. Mamy też komponent, który dotyczy rozwoju nowych pomysłów, tych ludzi młodych, którzy nie mają jeszcze działalności gospodarczej, ale chcą w przyszłości założyć, a mają wspaniałe pomysły. Ruszył właśnie 18 kwietnia nabór na platformy startowe. W ramach tego poszukujemy konsorcjum przedsiębiorców, uczelni i instytucji otoczenia, które będą wspierać właśnie takie osoby jednoosobowe czy zespół osób, które mają wspaniałe pomysły, a nie mają możliwości finansowych, a nie wiedzą też, jak się procedury administracyjne czy gospodarcze realizuje, mają ten wspaniały pomysł. I ten pomysł będzie wspierany, będzie inkubowany przez wiele miesięcy, a na start mogą uzyskać takie osoby 600 tysięcy złotych, a później startować do wszystkich innych komponentów, które realizuje Polska Agencja Rozwoju Przedsiębiorczości. I trzeci komponent, który posiada Polska Agencja Rozwoju Przedsiębiorczości, to Fundusze Europejskie dla Rozwoju Społecznego. To 1,3 miliarda złotych na to, żeby podnosić kwalifikacje i kompetencje przedsiębiorców, pracowników, ale także pracodawców. I tutaj nowość: indywidualne konta rozwojowe. Indywidualne konta rozwojowe to wsparcie pracowników, którzy sami będą decydować o tym, jakiego rodzaju kwalifikacje i kompetencje chcą wzmacniać, chcą rozbudowywać po to, żeby awansować w własnej firmie, żeby zwiększać swoje zarobki, ale także być może zmieniać swoją branżę, jeżeli z tej, w której są, nie są w chwili obecnej zadowoleni. Polska Agencja Rozwoju Przedsiębiorczości realizuje wiele spotkań informacyjnych, wiele wydarzeń, w ramach których indywidualnie w każdym województwie pojawiamy się 16 spotkań regionalnych w każdym województwie do tego, żeby zaprezentować naszą ofertę. Na bieżąco jest oczywiście strona internetowa, z której można skorzystać, parp.gov.pl, i na tej stronie są wszystkie wydarzenia, informacje, harmonogram konkursów, informacje, jak składać wnioski o dofinansowanie.